Sajo, a jak tam weekendowa?
No, <laughs> dobrze. Bilans 6-1, ale o tej porażce ogólnie nie chcę rozmawiać, nie?
A, to fajnie.
Prowadziłem z gościem 7-0
A ty co dzisiaj off Pewor w ogóle?
Nie pierdol, że tak.
i gość mi na czacie napisał, żebym tak wysoko nie wygrywał, bo będę dostawał cięższych przeciwników, nie?
Tak, tak.
No to mówię, dobra, no to sobie wpierdolę parę bramek. Okazało się, że jak sobie strzelisz 3, to przegrywasz walkowerem.
No.
<laughs> Jaki dzban.
Tak, i wyrzuciło Saja, bo 3 razy sobie samobuja wrzucił.
<laughs>
Cześć Zbynie! Wraz z ekipą oraz stroną Keydrop zorganizowaliśmy świąteczny konkurs na M9 Bayonet Lore oraz 14 innych kos. Śledź wszystkie kanały oraz wykonuj zadania, aby zdobyć główną nagrodę. Po więcej informacji zapraszam Was do opisu. Powodzenia!
Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarnij super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Na rampę też chcesz flash?
No.
Czy leci?
Wyszło mid. Wyszło.
To nie wpadło chyba.
Więcej mid.
Flashuję mi.
Jeszcze mid. A, ze scoutem był.
Bijemy się na midzie, czy nie?
Dałem flesza tam.
Na łączniku dwóch.
O, ja bijemy się.
Ja pierdolę, trzy easy fragi, łącznik wchodzą. Nie.
Czterech, czterech.
Ja do Toma nic nie mam.
Bo jestem dobry.
Nawet szacunku.
Flashuję galę, flashuję ci galę.
No i ginę przez tą...
Bo jesteś gównem!
No, a ty jesteś gównojadem.
Boiler mógł wejść.
Sklej wary, kurwa, bo cię zniszczę. Tego, ty wchodźcie rampa.
Ja od respa zapierdalam, od respa zapierdalam.
O kurwa!
Patrz. Leży łącznik.
Domek i rampa.
Rampa leży.
Pałac.
Leży.
Dobrze, Mateusz, utrzymałeś się, o to chodzi.
No rampa chyba las.
Ej, ty nie możesz, że go dziabnąłem. Byłem daleko. Chciałem tylko tak mu koło głowy przymachnąć. Nie, nic mu nie jest. Boli go trochę, ale nic mu nie będzie. Żyje? Ty kurwa, co ty robisz? Jestem samurajem. Jestem ninja. A, rusza się, dobra, nie robię nic. Nie, no to jest chuj. Dlaczego oni mnie w moim własnym domie prześladują?
Nie wierzę, nie wierzę.
Odsuńcie się. Zamknij pizdę.
Nie, zabije mnie. Nie wierzę, nie wierzę.
Spokojnie, uratowałem cię, panienko. Nic ci nie grozi, jestem Wiedźminem. Kto ty jesteś? Kto ty jesteś? Czemu wy się...
<laughs>
Bezczelność.
Zoba! Zoba tego! Wariata! Karakana!
Ja i moja siostra Paulina szukamy jakiegoś przystojnego streamera do trójkąta. Mamy 175 cm, biust D, wysportowane. Nasze wymagania to ładna broda i wysoki iloraz inteligencji. Zapytasz Saja, czy jest chętny?
<laughs> Śmiechłem. Przecież wszyscy wiedzą, że to, co Paweł ma, to jest chuj, nie broda.
Baiting, baiting.
Najebany.
Mid weszli.
Mogę być piwnie. Tak.
Ej,
Mid, gala.
Gala.
mit. Nie strzelaj we mnie, kurwo! Czterech
Co
Galą wchodzą.
gala.
jest?
Galą wchodzą.
Gówno przecież się nie domyło? A może być. Mam faktycznie gorzkie takie trochę.